Na pewno nieraz spotkałeś się z teoriami, że następnego dnia po dobrze wykonanym treningu muszą nas boleć mięśnie. Że jeżeli nie ma bolesności, to trening był robiony nieefektywnie. Czy tak naprawdę jest? Czy ten ból oznacza coś dobrego? Mamy tutaj do czynienia z dwoma różnymi stanami, popularnie nazywanymi zakwasami oraz opóźnioną bolesnością mięśniową, w skrócie DOMS. Ten pierwszy stan, zakwasy, to ból mięśniowy pojawiający się jeszcze w trakcie treningu lub bezpośrednio po jego zakończeniu. Jest on związany z zachwianiem równowagi kwasowo-zasadowej i procesem fermentacji mlekowej. Kilka godzin po zakończonej aktywności kwas mlekowy zostaje wydalony z mięśni, czyli ból pojawiający się kilka godzin po zakończonym treningu nie jest już skutkiem nagromadzenia w mięśniach kwasu mlekowego, ale efektem reakcji zapalnej wynikającej z uszkodzenia, czyli właśnie z DOMS-u. Ćwiczenia o wysokiej intensywności, rozpoczynanie programu treningowego, dodanie nowej aktywności do dotychczasowego planu, zwiększenie intensywności wykonywanych ćwiczeń w bardzo małych odstępach czasu, bez przerwy na odpoczynek, prowadzą do tak zwanych mikrourazów tkankowych, głównie w mięśniach szkieletowych, czyli do DOMS-u, którego początek występuje zwykle między 12 a 48 godziną po wysiłku. Niektórzy autorzy wskazują również na mikrouszkodzenia nerwów obwodowych jako przyczynę odczuwalnego bólu i ograniczonej zdolności funkcjonalnej. Czy DOMS należy lekceważyć, podchodząc do następnego treningu? Otóż nie. Te mikrourazy prowadzą do dysfunkcji mięśni i upośledzenia generowania siły, zmniejszając tym samym wyniki sportowe. Oprócz subiektywnej bolesności, mikrorozdarcia tkanki mięśniowej powodują również dysfunkcję propriocepcji, upośledzają późniejsze uczenie się umiejętności motorycznych oraz mogą realnie zwiększyć ryzyko błędu podczas ćwiczeń, a tym samym wystąpienia kontuzji. DOMS należy poddać odpowiednim stymulacjom fizykoterapeutycznym, aby móc podejść do następnego treningu w pełni przygotowanym. Dbajmy o siebie i do zobaczenia!